Большое спасибо, господин президент, за то, что приехали с нами повидаться.
Bardzo dziękujemy panu prezydentowi za to, że przyjechał pan się z nami spotkać.
Недавно на Западе началась дискуссия о двух моментах потенциальной эскалации.
Niedawno na Zachodzie rozpoczęła się dyskusja na temat dwóch kwestii potencjalnej eskalacji.
Это поставки томагавков в Украину и потенциальный захват судов с российским грузом в открытом море, не только в каких-то территориальных водах.
Chodzi o dostawę tomahawków na Ukrainę i potencjalne przyjęcie statków z rosyjskim ładunkiem na otwartym morzu, nie tylko w jakichś tam wodach terytorialnych. Czy może pan powiedzieć, jak ocenia pan stopień zagrożenia i jak Rosja na to zareaguje?
Можете сказать ваше отношение к тому, насколько это опасно и как бы Россия на это ответила?
Опасно. Что касается томагавков, то <clears throat> это мощное оружие, оно, правда, уже такое не совсем современное, но мощное и представляющее угрозу.
To jest niebezpieczne. Jeśli chodzi o tomahawki, to jest to potężna broń. Co prawda nie jest już tak nowoczesna, ale nadal potężna i stanowiąca zagrożenie.
И, да, конечно, это не изменит, вообще никак не изменит соотношение на поле боя.
I oczywiście nie zmieni to w żaden sposób sytuacji na polu walki. Mówiłem już o fundamentalnych problemach sił zbrojnych Ukrainy, niezależnie od tego, ile dronów tam jest, ile na pierwszy rzut oka nie do pokonania linii obrony tworzy się za pomocą dronów.
Я уже говорил, фундаментальные проблемы вооруженных сил Украины, сколько их там не насыщай дронами, сколько не создавай, на первый взгляд, непреодолимые линии обороны с помощью дронов.
To i tak, jeśli nie będzie personelu, nie będzie kto walczyć.
Все равно, если личного состава не будет, воевать-то некому.
Rozumie pan?
<laughs> Понимаете? Я говорил об изменении тактики ведения боевых действий в связи с новой техникой.
Mówiłem o zmianie taktyki prowadzeniu działań wojennych w związku z nową techniką.
Но посмотрите, что у нас по каналам телевидения показывают, как идут наши войска.
Proszę spojrzeć, co pokazują nam kanały telewizyjne, jak idą nasze wojska.
Да, это требует времени. По два, по три человека.
Tak, to wymaga czasu, po dwóch, trzech osób, ale posuwają się naprzód.
Но продвигаются. РЭБ работает, подавляют, продвигаются. И здесь то же самое будет.
Działa, potępia, posuwają się naprzód i tutaj będzie tak samo.
Но вот были же ATACMS. Ну что?
No cóż, były ATACMS i co z tego?
Ну да, нанесли определенный ущерб.
No tak, wyrządziły pewne szkody.
В конце концов, система ПВО России приспособились, несмотря на то, что они гиперзвуковые, начали их сбивать.
W końcu rosyjska obrona przeciwlotnicza dostosowała się, mimo że są one hipersoniczne.
Могут томагавки нанести нам ущерб?
Zaczęła je zeszczeliwać.
Могут. Мы будем их сбивать, будем совершенствовать свою систему ПВО.
Czy tomahawki mogą nam wyrządzić szkodę? Mogą, ale będziemy je zeszczeliwać.
Нанесет ли это ущерб нашим
Będziemy udoskonalać nasz system obrony przeciwlotniczej. Czy wpłynie to negatywnie na nasze stosunki, w których pojawiło się pewne światełko w tunelu?
отношениям, в которых наметился какой-то свет в конце туннеля? Конечно, нанесет.
Oczywiście, że tak.
Ну а как же?
A jakżeby inaczej?
Применять томагавки без прямого участия американских военнослужащих невозможно.
Nie da się użyć tomahawków bez bezpośredniego udziału amerykańskich żołnierzy.
Это будет означать абсолютно новый, качественно новый этап эскалации, в том числе в отношениях между Россией и Соединенными Штатами.
Będzie to oznaczać zupełnie nowy, jakościowo nowy etap eskalacji, w tym w stosunkach między Rosją a Stanami Zjednoczonymi.
Вот. Что касается захвата судов каких-то, но чё ж хорошего, это пиратство.
I jeśli chodzi o przejmowanie statków, to co w tym dobrego? To piractwo.
Что с пиратами делают?
Co się robi z piratami?
Уничтожают.
Niszczy się ich.
Ну а как с пиратами поступают?
I jak postępują z piratami?
Но это не значит, что на завтра будет развернется война по всему мировому океану. Но уровень риска столкновений, конечно, резко это серьезно увеличится.
Nie oznacza to, że jutro wybuchnie wojna na całym oceanie, ale poziom ryzyka konfliktu oczywiście poważnie wzrośnie.
Но я вот на примере Французской Республики полагаю, считаю, так и будет, так и происходит.
Cóż, na przykładzie Republiki Francuskiej uważam, że tak właśnie będzie, tak właśnie się dzieje. To napięcie sytuacji, ten wzrost poziomu eskalacji.
Вот это нагнетание
Moim zdaniem na dzień dzisiejszy związany przede wszystkim z próbą odwrócenia uwagi obywateli od narastających problemów wewnątrz tych krajów, które obecnie o tym mówią lub próbują to robić.
обстановки, это увеличение уровня эскалации, на мой взгляд, на сегодняшний день прежде всего связано с попыткой отвлечь внимание своих граждан от Нарастающих проблем внутри этих стран, которые говорят сейчас об этом или пытаются это делать. Ну вот я же говорил, что ждут ответа с нашей стороны. Это сразу меняет вектор политического внимания.
Mówiłem, że czekają na naszą odpowiedź. To od razu zmienia kierunek uwagi politycznej.
Караул, на нас нападают.
Ratunku, atakują nas!
Кто? Страшная Россия.
Kto? Straszna Rosja.
Все должны встать в единый строй, объединиться вокруг политического руководства.
Wszyscy muszą stanąć w jednym szeregu, zjednoczyć się wokół przywództwa politycznego.
Вот основная цель.
To jest główny cel. Obywatele tych krajów muszą wiedzieć, że chodzi o to, że chcą ich oszukać, wykorzystać, odciągnąć w ten sposób od akcji protestacyjnych, w tym na ulicach, a jednocześnie stłumić ich aktywność obywatelską i utrzymać się przy władzy.
И граждане этих стран должны знать, что цель в этом, их хотят обмануть, объегорить, оттащить таким способом их от протестных акций, в том числе на улицах, и одновременно подавить их гражданскую активность и самим удержаться у власти. Но граждане этих стран должны понимать, что это рискованная игра, их толкают на путь эскалации и возможных крупных вооруженных конфликтов.
Ale obywatele tych krajów muszą zrozumieć, że jest to ryzykowna gra. Popycha się ich na drogę eskalacji i możliwych poważnych konfliktów zbrojnych. Ja bym tego nie robił.
Я бы этого не делал.